Dzień dobry Państwu, witam w niedzielę, czwarty dzień stycznia. Proszę Państwa, wciąż słychać echa tego no, bezprecedensowego, może, może można tak nazwać, działania Stanów Zjednoczonych wobec Wenezueli, jakby według informacji Trumpa przejęcia kontroli nad tym krajem, aresztowania prezydenta. Bezprecedensowego, bo chyba wcześniej większość tego rodzaju działań odbywała się z większym uzasadnieniem albo przynajmniej jakąś fasadą. No, powiedzmy to, co tam w Zatoce Świń usiłowali zrobić Kubańczycy z pomocą C I A, no to właśnie było coś takiego, że to jest taki ruch kubański, no, że to nie jest wyłącznie jakaś interwencja z zagranicy. Proszę Państwa, no, żyjemy w czasach, kiedy te zasłony, te fasady zaczyna się zdzierać. Po prostu jest teraz mowa nie o żadnych wielkich ideałach, tylko po prostu o interesach, nagiej sile, która zawsze gdzieś tam była u podłoża działań politycznych mocarstw i nie tylko, grup interesów po prostu. W Polsce te, te opinie na temat wydarzeń w Wenezueli można podzielić na między realistami a legalistami. To znaczy legaliści mówią, że dos-, zostało połamane prawo międzynarodowe w bardzo wyraźny i zasadniczy sposób i już ta sfera nie będzie inna, to znaczy ta sfera już nie będzie taka sama. Już teraz no, inni też będą myśleli o, o tym samym, inne mocarstwa, a tych mocarstw trochę się namnożyło. Drudzy ci realiści mówią, że no dobrze Stany Zjednoczone zrobiły, no bo przecież tam to były sfałszowane wybory, które wyniosły do władzy tego Maduro, że jest bardzo duża opozycja w samej Wenezueli przeciwko tym szawerzystom, że tak powiem, to znaczy tym od, od tego Hugo Chaveza idącym politykom, opozycja wobec tego socjalizmu, czy też quasi-komunizmu. Notabene, który miał bardzo taki, jakby to powiedzieć, pruderyjny odcień. Tam nie wyeliminowano możliwość pornografii, małżeństw homoseksualnych, tym podobnych rzeczy. Bardzo taki ten Maduro robił społeczeństwo no, broniące się przed tymi nowinkami, szaleństwami liberalizmu ostatnich czasów. W każdym razie wszyscy się zastanawiają, no, co to będzie, co to będzie, co dalej. To znaczy, ja już mówiłem w poprzednim komentarzu, że może Chiny sobie wezmą Tajwan, skoro Stany Zjednoczone wzięły Wenezuelę, no, ale też na tej półkuli, którą najwyraźniej Stany Zjednoczone według nowej doktryny Monroe usiłują uporządkować i częścią tego porządku najwyraźniej też musi być Kanada. No, ostatnio jakoś nie słyszymy tych nawoływań Trumpa do pięćdziesiątego pierwszego stanu, no ale mamy tendencje secesyjne w Albercie, więc może to różnie się potoczyć. Nawiasem mówiąc, jest to też nauczka dla, dla nas. Od dawna mówiłem, że jeżeli by kanadyjski rząd zdecydował się grać ostro przeciwko Stanom Zjednoczonym, teoretycznie oczywiście to <laughs> mówię, bo nie sądzę, żeby było to możliwe, ale gdyby tak było, gdyby na przykład wpuścił tutaj Chińczyków, gdyby no, ruszył pełną parą, kontrując interesy amerykańskie, to Amerykanie by po prostu wymienili ten rząd, tak jak robili to wiele, wiele razy w różnych krajach świata. No zresztą Amerykanie wymieniali rządy w Ameryce Południowej i Środkowej, w Gwatemali. Była kwestia Nikaragui, przecież była, była kwestia różnych innych krajów. Wspomniana przeze mnie Kuba jest tutaj właśnie takim przykładem wrzodu, który od czasu kryzysu w latach atomowego, w latach sześćdziesiątych, kiedy to wojna atomowa wisiała na, na włosku, Stany Zjednoczone podjęły blokadę Kuby, zmusiły Związek Sowiecki ówczesny do wycofania rakiet atomowych z tej wyspy, ale nie za darmo Związek Radziecki zyskał wiele, wiele różnych ustępstw, między innymi to, że Stany Zjednoczone zobowiązały się wówczas, że nie będą dążyły do zmiany władzy na Kubie, że uznają ten reżim de facto, znaczy uznają de facto ten reżim. No i tam rakiety z Turcji bodajże też wycofały, także no, Chruszczow wcale nie mało od Stanów Zjednoczonych uzyskał. W każdym razie Kuba jest, jak twierdzi, stwierdził ostatnio Trump, państwem upadłym. No, ciekawe jest właśnie, czy Kuba jest następna w kolejce. Pan Rubio, który jest synem emigrantów kubańskich, mówił, że on na miejscu tych ludzi w Hawanie to by sobie się zastanowił, co, co czynią. Proszę Państwa, Kuba dlatego się tak broni przed pójściem drogą krajów Europy Wschodniej, to znaczy przed uwłaszczeniem oligarch, oligarchów, to znaczy sekretarzy partyjnych de facto, no bo ta transformacja ustrojowa w Europie Wschodniej polegała na tym, że ci, którzy pełnili władzę nominalnie w imieniu narodu i tak dalej, wzięli sobie majątek narodowy. Tak to wyglądało w Związku Radzieckim, tak wyglądało w Polsce, tak wyglądało na Ukrainie. Wszędzie tam była ta oferta korupcyjna. Dlaczego tak się nie stało na Kubie? No więc proszę Państwa, tutaj jest zasadnicza różnica, ponieważ ci ludzie, którzy rządzą Kubą, zajęli majątki tych ludzi, którzy z Kuby uciekli i są obecnie wyborcami w Stanach Zjednoczonych, są na Florydzie, tam są y, kubańskie rodziny, które tam mają papiery na te działki, na których pobudowano te ośrodki, te hotele i inne rzeczy. No i dlatego ci kubańscy komuniści uświadamiają sobie, że jeżeli oni stracą władzę, to oni się na niczym tam na tej Kubie nie uwłaszczą, bo zaraz wrócą na tych motorówkach i, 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 i samolotami ci Kubańczycy, którzy są w Miami. I oni to o tym wprost mówią, że, że chcieliby tę Kubę po prostu odzyskać dla siebie. Oni tam mają papiery na to, na to wszystko. Sądy amerykańskie na pewno uznają te prawa własności, więc po prostu w tej transformacji ustrojowej Kuby nie ma nic dla tamtejszych komunistów. Ci komuniści po prostu by musieli sobie szukać nowego miejsca, no albo wywędrowaliby na tamten świat, jeżeli by się to rzeczywiście tak działo. Prawdopodobnie administracja prezydenta Trumpa rozważa tę ewentualność, żeby Kubę zdemokratyzować i dołączyć do naszej rodziny narodów zachodnich, prawda? No wreszcie, nie wiem, tam rum Bacardi by mógł wrócić na Kubę, bo zdaje się, to była marka kubańska, teraz produkują na Dominikanie. A, a te przejęte destylarnie Kubu, na Kubie chyba produkują Havana Club, czy coś w tym stylu. Nie, nie pamiętam, ale to są bardzo ciekawe właśnie te kwestie własności z Kubą. Gdyby Kuba stała się amerykańska, no to proszę Państwa, zostałaby tylko Grenlandia, którą by Amerykanie musieli jakoś załatwić w ładny sposób. Myślę, że Grenlandię to można po prostu kupić. No bo nie sądzę, żeby Dania tam jakiś opór militarny, militarny stawiała, a najtańszym rozwiązaniem jest to, żeby na przykład każdemu mieszkańcowi Grenlandii dać po milionie. Nie? Ich tam mieszka, nie wiem, trzydzieści tysięcy czy coś takiego, to w sumie nie są duże pieniądze za taki ładny kawałek gruntu.
Co prawda na mapach ta Grenlandia wygląda bardzo wielka, ale to uczulam Państwa, że to jest wszystko kwestia rzutu. To znaczy wszystko, co jest tam na północ i na południe, z dala od równika, ono się wydaje o wiele większe, dlatego że kula jest rzucona na walec i to się tam roz, rozkłada. Także ta Grenlandia aż taka wielka nie jest, i, ale Trump mówi, że to ma znaczenie olbrzymie dla bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, żeby tam nie pływały, teraz tam pływają statki chińskie, statki rosyjskie. No w ogóle dzieją się rzeczy, bo proszę Państwa, ci, no, te nowe mocarstwa zupełnie mm, asertywnie i dynamicznie się zachowują i postępują właśnie w taki sposób, żeby umacniać swoje interesy w strefach, w których powiedzmy tych interesów amerykańskich jeszcze nie, nie widać tak bardzo, albo są one osłabione. Był też, proszę Państwa, taki projekt, który jest technicznie do zrealizowania. W dwutysięcznym roku została przeprowadzona taka analiza, już nie pamiętam, mogę policzyć, to, to był dwa tysiące czy dwa tysiące dwunasty, ale bardzo, bardzo dawno temu już, czyli technologia się poprawiła do tej pory. Była przeprowadzona taka analiza, czy dałoby się wybudować rurociąg po dnie morza z Wenezueli na Kubę i z Kuby na Florydę. I jest to do zrobienia, jest to zrobie-, do zrobienia. Ktoś tam mówił, że to by było koszty rzędu tam trzech miliardów dolarów, czegoś w tym, w tym stylu, czyli no, absolutnie mm, nie tak drogo. Zważywszy na przykład, że u nas tutaj tramwaj kosztował, nie wiem, czy, czy kosztuje, to jeszcze nie jeździ trzynaście miliardów naszych dolarów, <laughs> więc to są, to mają Państwo porównanie. W każdym razie wtedy nie trzeba by było żadnych tankowców tam z tej, z tej Wenezueli wysyłać, a ropa z Wenezueli jest bardzo dobra i bardzo konkurencyjna. To jest ta taka, dobrze smakuje, nie trzeba tam jej w, tej, w tym procesie rafinacji, to jest, ona to się tam dobrze zachowuje, więc można by ją było wprost pompować z Wenezuela na, na Florydę i tam cała baza ta rafinacyjna amerykańska jest właśnie Teksas, jest Zatoka Meksykańska, <clears throat> co ja mówię, amerykańska, Zatoka amerykańska i właśnie tam w tej delcie, już nie pamiętam, Mississippi chyba to, to wszystko tam jest, więc to by można było tym, tą rurą doprowadzić i byłoby jak swoje, prawda? Więc proszę Państwa, no, żyjemy w rewolucyjnej zmianie, powrot, powrotu do zdekonstrukcji tego całego systemu, który został przez Zachód po drugiej wojnie skonstruowany, takiego, no to wtedy był ten szkielet globalizmu robiony. Dzisiaj niszczymy to wszystko, wracamy do tego, żebyśmy tutaj, co jest nasze, otoczyli jakąś barierką i, no i nie wpuszczali obcych, bo obcy, czyli Chiny, mają niesamowitą przewagę. No, mają bazę produkcyjną i tutaj naprawdę, jeżeli Stany Zjednoczone nie będą produkować, jeżeli nie przeniosą tej produkcji, jeżeli nie będą mieli tych wysoko zaawansowanych technologii, no to, że tak powiem, śmiercią naturalną osłabną i będą skazane na to, żeby negocjować z Chinami albo nastąpi kolaps. Chociaż ja uważam, że kolapsu nie będzie, bo Chińczycy myślą perspektywicznie i dla nich kolaps Stanów Zjednoczonych też byłby nie na rękę, tak jak Stanom Zjednoczonym był nie na rękę kolaps Związku Sowieckiego i dlatego montowano te wszystkie transformacje właśnie w oparciu o tamte elity, którym stawiano te, przedstawiano tę ofertę korupcyjną, o czym mówiłem na początku. Być może Chińczycy będą w stanie elicie amerykańskiej, podobnie jak dawniej Amerykanie Sowietom, przedstawić ofertę korupcyjną, prawda? I, i powiedzieć, no widzicie, tu się wam wali, tam się wam wali, my tu was, was, was wpiszemy w nasz nowy chiński porządek globalny świata. Będziecie sobie tam mieli ten swój perymetr, rządzili na nim, zbierali te, te owoce te, tego rządzenia, ale tu no, my już będziemy ustawiać świat po naszemu globalnie. Wszystko jest, proszę Państwa, kwestią siły. Wszystko jest kwestią w zasadzie w tym momencie czasu. No i cóż, tak to się nam zaczyna. Nowy dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Trzymam kciuki, żeby nie było żadnej wojny w naszym regionie. Mówię naszym tutaj kanadyjskim, ale też naszym oczywiście tym wschodnioeuropejskim, żeby te elity europejskie też zostały zastąpione przez ludzi myślących realnie, przez ludzi, którzy myślą nie tylko o swoim interesie, ale o, o interesie narodów, które im przyszło reprezentować. Miejmy nadzieję, że tak będzie. W każdym razie do następnego razu. Mówił Andrzej Kumor i no i cóż, jeszcze raz szczęśliwego nowego roku.